Chciałem wam pokazać, jestem na wschodnim Londynie, jak wygląda kasa, tam gdzie stoją kasjerzy w sklepie Tesco. Wiadomo, teraz jest dużo napadów na takie sklepy. Wskakują, wyciągają papierosy za lady i różne inne klimaty. Także zobaczcie, jak wygląda tutaj. Zabudowane wszystko, że nie możesz wskoczyć. Grubo, co? Dzieje się w tym Londynie ostatnio. Co myślisz na ten temat? Pozdro. A no i trzeba jeszcze dodać, że pan otwiera drzwi przyciskiem na pilota, jak ktoś przychodzi. Taka patologia tutaj jest, nie? <laughs> Taki dźwięk jest. Wii, wii. I on wtedy wie, że ktoś stoi na zewnątrz i otwiera drzwi, nie? Grubo. Widać, że parę rzeczy już zginęło w tym sklepie. Is this, is this shop is like this because of the robberies? Yeah?
Robbery, they were coming inside. You see now. Even this one they have locked.
They come inside and you got this, yeah?
Yeah, yeah.
Zobaczcie, to ma takie coś, żeby nawet nie mogli przejść przez dziurę, nie? Grubo.